Odcinek 45.
Jeżeli tego chcesz, chętnie cię zabiję, ale niewiele to pomoże Morwenie i jej córce. Nie pobiegłeś na ratunek królowej elfów, gdy cię wzywała, czy odmówisz także pomocy swoim najbliższym, matce i siostrze? Turin wziął rozmach i dźgnął mieczem, celując w ślepia smoka, ale Glaurung błyskawicznie zwinął się i podniósł na tylnych łapach tak, że górował teraz nad głową człowieka i rzekł. A więc jesteś przynajmniej odważny, odważniejszy od wszystkich innych, z którymi miałem dotąd do czynienia. Kłamią bowiem ci, co opowiadają, że my nie umiemy cenić w przeciwniku męstwa. Sam się teraz przekonasz. Ofiarowuję ci wolność. Idź do swoich najbliższych, jeśli zdołasz je odnaleźć. Odejdź stąd, odejdź. Jeśli ktoś przeżyje z elfów albo ludzi, żeby opowiadać o tych zdarzeniach, na pewno z pogardą wspominałby twoje imię, gdybyś odrzucił moją łaskę. Wówczas Turin, jeszcze odurzony wzrokiem Glaurunga i zapominając, że ma do czynienia z wrogiem nieznającym litości, uwierzył jego słowom i, odwróciwszy się, pobiegł przez most. Lecz Glaurung zawołał za nim głosem syczącym nienawiścią. Spiesz się, synu Hurina, spiesz do Dor-Lominu, bo inaczej orkowie znowu cię uprzedzą. Nie próbuj ratować Finduilas, bo jeśli zmarudzisz, nigdy więcej nie zobaczysz Morweny ani Nienor, a matka i siostra przeklną cię za to. Turin zniknął na północnym szlaku, a Glaurung zaśmiał się, zadowolony, że tak dobrze wykonał rozkaz swojego pana. Teraz mógł pomyśleć o własnej przyjemności. Buchnął więc ogniem i spalił wszystko dokoła. Skrzyknął orków, zajętych grabieżą, i przepędził ich, nie pozwalając dłużej plądrować grodu. Potem zwalił most w pienistą wodę na rogu i, czując się już całkiem bezpieczny, w najgłębszej podziemnej sali zgarnął wszystkie dobra i skarby Felagunda na stos, położył się na nim i czas jakiś odpoczywał. Tymczasem Turin pędził na północ przez spustoszoną teraz krainę między Narogiem a Teiglinem, a na jego spotkanie wyszła sroga zima, no bo w tym roku bowiem śnieg spadł, zanim się skończyła jesień, a wiosna była spóźniona i chłodna. Wciąż mu się wydawało, że wśród lasów i gór słyszy głos Finduilas.
wzywający go po imieniu, i ten krzyk ranił go do żywego, ale serce jego tak było rozpłomienione kłamstwami Glaurunga, że widział oczyma wyobraźni, jak orkowie podpalają dom Hurina albo torturują Morwenę i Nienor, więc pędził wytkniętym szlakiem i nie zbaczał ani na krok z tej drogi. Wreszcie, wyczerpany pośpieszną i długą podróżą, bo przybył z górą 40 staj bez odpoczynku, wraz z pierwszym lodem znalazł się nad rozlewiskami Ivrin, gdzie niegdyś został uzdrowiony. Teraz rozlewiska zmienione były w zamarznięte trzęsawisko i nie mógł się napić jego wody. Z trudem przebrnął przez przełęcze do Dor-Lomin, walcząc z dmącą od północy zawieją śnieżną, i stanął znów na ziemi swojego dzieciństwa. Lecz kraj był teraz bezludny i posępny. Morwena zniknęła, dom stał pusty, zaniedbany i zimny, nie spotkał tam ani żywej duszy. Podszedł więc do Turin, do domu Easterlinga Brody, ożenionego z Aeriną, krewniaczką Hurina, i tam od starej sługi dowiedział się, że Morwena dawno już opuściła Dor-Lomin razem z córką, aby nikt prócz Aeriny nie wiedział, dokąd się udały. Wtedy Turin wszedł do izby, gdzie Brodda siedział za stołem, chwycił go i grożąc mieczem zażądał wyjawienia, gdzie jest Morwena. Aerina oznajmiła mu, że Morwena poszła do Doriatu, gdzie się spodziewała odnaleźć syna. Kraj nasz został bowiem uwolniony od złych sił, powiedziała, przez czarny miecz z południa. Teraz, jak mówią, pokonany. Wówczas spadły łuski z oczu Turina i opadły z niego ostatnie pęta nałożone czarami Glaurunga. Udręka i gniew, że dał się zwieść kłamstwom smoka, a także nienawiść do ciemiężycieli Morweny, przyprawiły go o szaleństwo i Turin w furii zabił Broddę i goszczących u niego Esterlingów. Potem uciekł na śnieg i mróz, jak człowiek ścigany. Pomogli mu jednak niedobitkowie z ludu Hadora, znający dobrze ścieżki w puszczy, i wraz z nimi wśród zawiei śnieżnej trafił Turin do kryjówki zbójców w południowym łańcuchu gór Dor-Lominu. Stąd z ziemi swego dzieciństwa znowu odszedł, wracając w dolinę Sirionu. Serce miał pełne goryczy, bo przyniósł resztkom współplemieńców w Dor-Lominie nowe nieszczęścia i radzi byli, że odszedł. Jedna tylko myśl pocieszała go. Czarny miecz czynami swego męstwa otworzył Morwenie drogę do Doriatu. Powiedział sobie w duchu: A więc nie tylko zło wyrządziłem swoimi postępkami. Czy mógłbym znaleźć dla matki i siostry lepsze schronienie, nawet gdybym przybył wcześniej? Bo jeśli obręcz Meliany zostanie przełamana, zgaśnie ostatnia nadzieja. Doprawdy lepiej, że się tak stało, gdziekolwiek bowiem przychodzę, rzucam na to miejsce cień. Niechże moje kochane żyją pod opieką Meliany. Zostawię je na jakiś jeszcze czas w spokoju, wolne od mojego cienia. Teraz, zszedłszy z gór Ered Wethrin, zaczął daremnie szukać królewny Finduilas, błąkając się po lasach u stóp gór, zdziczały i czujny jak zwierz. Czatował na wszystkich drogach prowadzących na północ ku przełomowi Sirionu, ale spóźnił się, ślady zdążyły ostygnąć lub zima je zatarła. Posuwając się na południe brzegiem Teiglinu, natknął się na garstkę ludzi z Breithilu otoczonych przez orków i ocalił ich, bo napastnicy pierzchli na widok Gurtanga. Przezwał się dzikim człowiekiem z lasu, a ludzie zaprosili go do swojej siedziby. Odparł, że ma ważną powinność do spełnienia, gdyż szuka Finduilas, córki Orodreta, króla Nargotrondu. Wówczas przywódca leśnego ludu, Dorlas, oznajmił mu żałobną wieść. Finduilas nie żyła. Ludzie z Brethilu urządzili zasadzkę przy przeprawie na Teiglinie w nadziei, że uda im się odbić jeńców uprowadzonych z Nargotrondu, lecz orkowie, zanim uciekli, zdążyli zabić okrutnie wszystkich swoich więźniów, a Finduilas przygwoździli oszczepem do drzewa. Przed śmiercią powiedziała Dorlasowi: zawiadom Mormegila, gdzie ma mnie szukać. Ludzie z Brethilu pochowali ją w pobliżu miejsca, gdzie zginęła, usypali nad grobem kurhan i nazwali go Haut en Elet, to znaczy mogiła księżniczki elfów. Turin poprosił leśnych ludzi, aby go na tę mogiłę zaprowadzili, a gdy się tam znalazł, zapadł w ciemność żalu podobną do śmierci. Wtedy Dorlas, po czarnym mieczu, którego sława dotarła nawet w głąb Brethilu, i po tym, że nieznajomy wędrowiec szukał królewny, odgadł, że dziki człowiek jest w rzeczywistości Mormegilem z Nargotrondu, a według krążących pogłosek ukrytym pod tym imieniem synem Hurina z Dorlominu. Leśni ludzie dźwignęli go z mogiły Finduilas i ponieśli do swojego osiedla. Zbudowali je sobie w głębi lasu na wysokim wzgórzu Amon Obel, a nazwali Ephel Brandir, bo było otoczone gęstym częstokołem.
Lud Halethy dziesiątkowany był bowiem przez wojny, a ówczesny jego wódz, Brandir, syn Handira, człowiek łagodnego usposobienia, przy tym od maleńkości kulawy, wolał polegać na kryjówce niż na czynach bojowych, aby ocalić resztki szczepu przed potęgą północy. To też Brandir przeląkł się wiadomości przyniesionych mu przez Dorlasa, a gdy spojrzał na twarz spoczywającego na noszach Turina, złe przeczucie ścisnęło mu serce. Jednakże, wzruszony okrutną dolą młodzieńca, przyjął go do swego domu i pielęgnował troskliwie, znał bowiem dobrze sztukę lekarską. Z początkiem wiosny Turin wynurzył się z ciemności i odzyskał zdrowie. Wstał z łoża, ale pragnął pozostać w lesie Brethil w ukryciu i odciąć się od własnego cienia, wymazując złą przeszłość. Przybrał więc nowe imię, Turambar, co w mowie elfów wysokiego rodu znaczy pan losu. Prosił też leśnych ludzi, aby zapomnieli, że jest wśród nich obcym przybyszem i że kiedykolwiek nosił inne imię. Nie chciał jednak całkowicie wyrzec się wojowania, bo nie mógł ścierpieć myśli, że orkowie mogliby grasować w okolicy przeprawy na tej glinie i zbliżyć się do Haud en Elet. Sprawił więc, że miejsce to stało się dla orków postrachem i że omijali je z daleka. Lecz odłożył swój czarny miecz i walczył uzbrojony tylko w łuk i włócznie. W Doriath otrzymano różne nowiny o tym, co się działo w Nargothrondzie. Wielu bowiem elfów, którzy ocaleli z bitwy i pogromu, a przetrwali srogą zimę w puszczy, trafiło w końcu do królestwa Tingola, szukając tam azylu. Straże graniczne przyprowadziły ich wszystkich do króla. Jedni mówili, że wszyscy napastnicy wycofali się na północ, inni, że Glaurung dotychczas mieszka w podziemnym zamku Felagunda. Jedni powiadali, że Mormegil poległ, inni, że pozostał u wejścia do podziemi, lecz zamieniony w kamień czarami smoka. Wszyscy twierdzili, że w Nargothrondzie powszechnie wiadomo, iż pod imieniem Mormegila kryje się nie kto inny, lecz Turin, syn Hurina z Dorlominu. Morwena wpadła w rozpacz i wbrew radom Meliany wyruszyła samotnie na pustkowie, by szukać syna lub przynajmniej pewniejszych o nim wiadomości. Tingol wysłał za nią Mablunga z oddziałem najdzielniejszych strażników pogranicza, każąc im odnaleźć Morwenę, roztoczyć nad nią opiekę, a przy tym w miarę możności zasięgnąć języka. Nienor miała zostać w Menegroth, ale że w jej żyłach płynęła krew nieustraszonego rodu Hurina, w jakiejś złej godzinie, ożywiona nadzieją, że Morwena, widząc, iż córka dzieli się z nią niebezpieczeństwami, zgodzi się wraz z nią wrócić pod dach Tingola, dziewczyna przebrała się za królewskiego wojownika i przyłączyła do oddziału prowadzonego przez Mablunga, wyruszającego pod nieszczęśliwą gwiazdą w drogę.
Dogonili Morwenę nad Sirionem. Mablung błagał ją, żeby wróciła do Menegrothu, lecz była jakby opętana i nie chciała nikogo słuchać. Wtedy też wyszło na jaw, że Nienor jest wśród żołnierzy i że wbrew rozkazom matki nie zgodzi się bez niej wrócić do domu. Mablung, chcąc, nie chcąc, zaprowadził je obie do tajemnych brodów na stawach półmroku, gdzie się przeprawiły na drugi brzeg Sirionu. Po 3 dniach jazdy oddział dotarł do Amon Ethir, wzgórza zwiadu, wzniesionego niegdyś z niemałym mozołem na rozkaz Felagunda w odległości stai od bramy Nargotrondu. Tam Mablung zostawił Morwenę i Nienor pod strażą kilku jeźdźców, zabraniając im posuwać się dalej. Sam wszakże, nie dostrzegłszy ze wzgórza ani śladu nieprzyjaciela, wybrał się z kilku zwiadowcami nad Narog, zachowując wszelkie środki ostrożności. Lecz Glaurung wiedział o każdym ich ruchu. Pałając gniewem, wyszedł z podziemi i legł nad rzeką. Ogromna chmura cuchnących wyziewów wypełniła powietrze tak, że Mablung i jego towarzysze zabłądzili oślepieni. Wtedy Glaurung przeleciał nad wschodni brzeg Narogu. Straże zobaczyły z wysokości Amon Ethir zbliżającego się smoka i jeźdźcy co prędzej wraz z Morweną i Nienor pomknęli z powrotem na wschód, ale wiatr niósł za nimi gęstą mgłę. Konie, oszalałe od smoczego smrodu, poniosły jeźdźców w różne strony, także jedni roztrzaskali się o drzewa, inni zapędzili się wbrew woli daleko na pustkowia. Tak się stało, że świta straciła z oczu oddane pod jej opiekę kobiety i o dalszym losie Morweny żadna pewna wiadomość nie doszła już nigdy do Doriathu. Nienor, zrzucona przez wierzchowca na ziemię, lecz niezraniona, wróciła na Amon Ethir, aby tam czekać na Mablunga. Wchodząc na wzgórze, wznosiła się ponad cuchnące opary w czysty blask słońca, lecz obróciwszy się ku zachodowi, spojrzała prosto w ślepia Glaurunga, który wychylił łeb z nad szczytu. Przez chwilę wola dziewczyny opierała się smokowi, lecz Glaurung, poznając z kim ma do czynienia, całą mocą swoich czarów przykuł ją spojrzeniem i rzucił na nią urok ciemności i niepamięci, także nagle zapomniała o wszystkim, co jej się kiedykolwiek w życiu zdarzyło, jak się nazywa i jak się nazywają inne osoby czy rzeczy wokół niej. Przez wiele dni potem nic nie widziała, nie słyszała, nie poruszała się. Glaurung zostawił ją tak stojącą samotnie na Amon Ethir i powrócił do Nargotrondu.